Witam serdecznie, Błażej Spychalski, WS Budownictwo. Chcieliśmy Wam pokazać dzisiaj naszą realizację pakietu złotego pod klucz. Mieszkanie zostało przygotowane z myślą pod wynajem lub sprzedaż, dlatego przygotowaliśmy ten projekt uniwersalny, tak aby trafił do gusta wielu osób, tak żeby każdy znalazł coś dla siebie. Chodźcie, pokażę Wam, jak w rzeczywistości wygląda nasz pakiet złoty pod klucz. Słuchajcie, klient zdecydował się na kompleksowe wykończenie razem z zakupem mebli wolnostojących oraz lamp. Tutaj widzimy, zmieniliśmy grzejnik na model dekoracyjny w salonie. W salonie również pojawiła się tapeta, a zabudowy meblowe zostały wykonane na wymiar przez naszego stolarza. W kuchni, sypialni, holu oraz łazience. Zapraszam Was do obejrzenia mieszkania. Napiszcie w komentarzach, jak Wam się podoba. Zachęcam również do śledzenia naszych kolejnych realizacji. Bardzo dziękuję, Błażej Spychalski, WS Budownictwo. Pozdrawiam.